Miejsce jest bardzo dobre w Sokółce, upatrzone przeze mnie kiedy swego czasu, a konieczność zmusiła to, żeby tu zbudować pomnik, bo przy pomniku na Białostockiej po prostu było za ciasno i niemożliwość tam przeprowadzania różnego rodzaju uroczystości państwowych. Stąd moja myśl zrodziła się, aby w Sokółce, na obrzeżach tutaj naszego kraju, na Kresach Wschodnich, zbudować pomnik marszałkowi, wielkiemu Polakowi, wielkiemu wodzowi narodu i nadać taki na tym obszarze patriotyczny, prawdziwie patriotyczny charakter. Pomnik stanął w krótkim ustępie czasu, bo w ciągu dziesięciu miesięcy wszelkie formalności, jak również i pieniądze zostały zebrane, pomnik stanął. Jest on w tej chwili chyba pomnikiem najpiękniejszym w kraju. Mogę to śmiało mówić, dlatego że wielu moich znajomych, którzy przyjeżdżają tutaj do Sokółki, chętnie przychodzą pod pomnik i twierdzą, że to jest bardzo piękny pomnik. I tak patrząc na pomnik, więc on ma ponad pięć i pół metra wysokości, odlew pełny popiersia, sto czterdzieści centymetrów popiersie posiada pomnik i wagę ćwierć tony. Jest to pełny odlew, gdzie wykonał Leon Kochański z Hryniewicz odlewnik, a projekt pomnika rzeźbiarz białostocki Jerzy Grygorczuk. Znana to jest postać. No, postument cały pomnika został wykonany przez braci Puchalskich z Ogrodniczek. No i na nim umieszczona jest tablica. Tablica poświęcona bitwie nadniemeńskiej, no i też o wadze trzydziestu ośmiu kilogramów. Na tablicy charakterystycznie jest napis mówiący o tym, że nie z bolszewikami walczyliśmy, ale z Rosją bolszewicką. A więc to takie troszeczkę mocniejsze uderzenie, prawda, bo to mocarstwo większe, ale udało się nam pokonać, prawda, i, i tak. Także pomnik stanął dzięki wielkiej ofiarności społeczeństwa sokólskiego. Cieszyło mnie to bardzo, że odzew był na wskroś patriotyczny i mogłem swobodnie realizować swoje zamierzenia. Ale w tym budowaniu pomnika było nas trzech takich, którzy nieustannie i bez ustanku, że tak powiem, prowadzili tę pracę.
Taka trójka była, panowie burmistrzowie, a szczególnie mnie bliski mój przyjaciel, tak mogę śmiało o nim powiedzieć, wiceburmistrz Sańko w tym czasie. I my ciągnęliśmy, że tak powiem, w trójkę ten wóz. No nie, niemniej wszyscy inni, członkowie Komitetu Społecznego, także udzielali się. No i praca była lekka i efekt jest wspaniały. Cieszę się niezmiernie, że jeszcze w moim wieku mogę być tu obecny. No i, i chyba dumny trochę, że taki pomnik w Sokółce stanął.